Cięcie. Jeszcze raz. Szybko. Ujęcie trzecie. Ujęcie dziewiąte. Cięcie. Ujęcie numer dwadzieścia dwa. Akcja. Cięcie. Który nie wyłączył telefonu? Wynocha stąd. To... To mój telefon. Halo? Dlaczego nie odbierasz? Wracaj do domu. Didi potrzebuje nas w Nasiku. Wyrzuci cię z domu, jeśli teraz nie wrócisz. Co? Rozłączyła się. Co się dzieje? Didi chce, żebyśmy przyjechali do Nasiku. Wyrzuci nas z domu, jeśli jej nie posłuchamy. Poczekaj. Potrzebuję przerwy. Muszę wracać do domu. To ważne. Didi mnie wezwała. Jest pani wspaniałą wiedźmą. Dziękuję za nazwanie mnie wspaniałą. Nie zdołaliśmy nakręcić ani jednej sceny, a pani chce iść? W takim razie muszę zerwać z panią współpracę. Wszystko, co pani dziś zrobiła, to jedzenie i picie. A mimo to ma pani czelność prosić o wolne. Proszę iść. Mamy pieniądze, ale proszę pana, zapłacili, możemy iść. Do widzenia.